Cześć, tu xazax. Chciałem przedstawić kolejną wersję moich gogli. W tej wersji zrezygnowałem z monitorka doocznego, który okazał się zbyt mały na jakiekolwiek działania dynamiczne czy statyczne. Teraz dodałem gogle, które używałem do drona, model E V osiemset. Gogle są w stanie obsługiwać system P A L, jak tutaj, i oczywiście odbierają sygnał wideo z, z, z eteru. Można to później wykorzystać w innym projekcie. Tylko zrezygnowałem z anten, żeby nie, nie było, nie, nie używało za dużo miejsca. Montaż noktowizora jest chiński. Chyboczę się trochę. Tu jest jeszcze podkładka drukowana, autorska z T P U. Jeżeli zainstalujemy odciągi tutaj, dlatego jest taki pasek, przywierają do twarzy bardzo dobrze. Jeżeli chodzi o kamerę, dlaczego tak tu jest zrobiony? Otóż zostawiłem sobie opcję, jeżeli chciałbym nagrywać po prostu film w nocy, to tutaj jest odczepiane i po prostu mam jeden kabel U S B, który zasila tylko kamerę. Kamera też nagrywa dźwięk dzięki modułowi do Arduino dźwiękowemu. Link wrzucę do opisu. Mam możliwość podłączenia albo bezpośrednio kamerę do gogli, albo do y, nagrywarki. Tutaj jest taki kabel. Będę musiał zmienić wtyczkę, y, bo jest za duża. Tutaj jeszcze y, do, dołożyłem dwa naświetlacze. Jeden, bardzo, jeden jest bardzo słaby, są tylko trzy diody. Tutaj jest o wiele mocniejszy. Diody są osiemset, przepraszam, dziewięćset czterdzieści nanometrów. Są gorzej widzialne dla ludzkiego oka. Spróbuję zapuścić. No i właśnie jeszcze mam problem z energią, gdyż używam dwóch źródeł energii. Tu jest do doświetlacza, tu jest do samych gogli. Myślę, żeby w następnej wersji to zoptymalizować. Po prostu na misji Afganistan chciałem jak najszybciej zrobić jakieś gogle, a miałem tylko to pod ręką. No i testowałem. Niestety byłem chory, ale co mi się udało potestować, to potestowałem. Są niezależne zasilanie. Nie jest, nie jest to ciężkie, ale troszeczkę no, można by to było zoptymalizować, prawda? Teraz jak, działa, jak widać w tych goglach, bardzo fajnie. Jest o wiele większy ekran. Wystarczy teraz zapuścić je. No i się kamera też powinna zapuścić. O, mamy po prostu płynny obraz, nie, nie, nie powoduje jakiegoś zmęczenia. Jestem w stanie złożyć się do strzału w mojej M C, także to też jest plus. I tyle. To zaraz pokażę Wam porównanie do P V S czternaście, gdyż koledzy mieli normalne noktowizory.
Gdzie jest ten laser?
Nie, bez lasera na razie.
Nie rusza nawet zero.
Mm.
To tak wypił kurwa trzy cztery takie hausty porządne.
Mm.
Mówi, chłopie, to jest naprawdę tak zimniutkie, że nawet ja nie pijący się do takich rzeczy.
O, nie no, zajebiście, fajnie.
Tak zrobiło nam kurwa. Tak jak w zeszłym roku w bazarach.
Dobra, teraz laser od...
No i mówię, może się przyda, może nie, jak nie to zjemy, kurwa.
Niżej, niżej.
Ale to są takie złote strzały, nie?
Mm.
Ale to też nie bez powodu wojsko swojej kreacji żywnościowych wyciągała i dawała ludziom te batony, nie?
Tu i P V S.
Polskie.
Yy, kurwa, ja byłem w Iraku.
Dobra.
Moim zdaniem za koszt jednej czternastej ceny normalnych gogli, a niektórzy mają dwa okulary, czyli jedną dwudziestą ósmą, teraz mniej więcej takie ceny są i, i to też trudno z dostępnością. Są całkiem sensowne. Nie, nie jest to co prawda no, no super ekstra wynalazek, ale spełnia swoją robotę i, i jesteśmy w stanie coś tam w lesie zadziałać. Na pewno lepiej od latarki. No, jeszcze została optymalizacja tutaj źródła energii. Może coś z tym montażem podziałam, bo jest, jest no, straszny. Chociaż no mówię, jak się mocno, jak się użyje odciągów do hełmu, tak przywiera, że aż twarz boli, <laughs> także można z tym biegać i, i nie, nie ma problemu. Nie strzelałem się na misji Afganistan w, tych nokto, w, tych nokto, w tym noktowizorze. No, rozchorowałem się i leżałem w namiocie jedynie, co usłyszycie, jaki miałem głos w czasie testów. No i to było na tyle. Zobaczcie sobie porównanie. Dzięki, cześć.